Hej, cześć, siemano, z tej strony Araulen i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z symulatora farmy Legendarne Maszyny, tak, dokładnie tak. Muszę się troszkę poprawić. Dobra. Słuchajcie, na początek mówię, że jestem chory i zakatarzony i może być mnie lipnie słychać, mogę mówić przez nos i tak dalej. Druga sprawa, nie pamiętam, na czym skończyliśmy, ale może to i dobrze, bo muszę parę rzeczy powiedzieć i po prostu sobie to zbadać. Z tego, co mi się wydaje, z tego, co tu widzę, to jest pole zasiane i opryskane chyba. Także teraz musimy czekać na to, aż urośnie. Zobaczmy, jak tu się przeskakiwało. Tak się przeskakiwało. Jezus, FPS-y mi lecą. Kochany agrar. I jeszcze tak i tak. O, coś rośnie. I tak. O, też już coś rośnie. I tak, o. I tak. No. No nie pamiętam, co ja tu zasiałem. Dobra, zapiszę to w razie czegoś. Aha, myszkę mi wcięło. O, już jest. Szybki zapis. Bo nie chcę, żeby mi to jakby przepadło. O, teraz robi się żółte. Znaczy złote. Przepraszam. Dobra, i chyba to się teraz nadaje do koszenia. Ja pierdziu, 20 klatek. Tego się nie spodziewałem. I teraz tak, muszę sobie kupić kombajn. Ale mam mało pieniążków. Mam 1630 pieniążków. A kombajn kosztuje 425 pieniążków. To go kupię. Kupię kombajn i będziemy sobie kosić. O Jezus, znowu ten traktor wyje. Słuchajcie, o czym chciałbym porozmawiać. Mogę jakoś czas zmienić? Timeset albo coś? Boże, 7 klatek. Time... Weather. Kij z tym. Może więcej klatek poproszę, co? Jakoś, nie wiem, przewinąć tutaj na tym zegarku czy coś? Halo? Widzę, że to będzie ciężki orzech do zgryzienia. Chciałem z wami porozmawiać na temat moich ostatnich nieobecności i tego, jak będą wyglądać moje dalsze obecności. Chodzi otóż o to, że kompletnie nie mam czasu.
I postanowiłem, że te filmy będą się pojawiać w weekendy, to znaczy powiedzmy w niedzielę byłby sobie Agrar, czy tam no legendarne maszyny, o tak będzie lepiej powiedzieć. A w sobotę byłoby coś innego, co tam bym sobie ogarnął. I sprawa wygląda tak, że muszę jakiś wałek podłączyć czy coś? Nic? Podnieś, opuść, dostępne tylko w ciągniku. Aha. Aha, czyli ja przyjechałem ze złożonym. Z rozłożonym, przepraszam. Okej. Czyli co muszę teraz wsiąść? I co? What the fuck? What the fuck? Chciałem go włączyć, a nie odczepić. O. Dobra. Zobaczymy, czy będzie kosić. Ale lagi! Ja pierdzielę! Czy się coś zapełnia? Zapełnia się, czyli jest dojrzałe. O, słoma rośnie też, to spoko. Otóż chcę, tak jak mówiłem, filmy nagrywać na sobotę, niedzielę. Na niedzielę byłbym, myślę, agrar, na sobotę coś tam bym wymyślił i tak by to mniej więcej wyglądało. W tygodniu nie mam kompletnie czasu, żeby nagrywać. Ja wracam ze szkoły, to mam po prostu dosyć już i zwyczajnie nie mam siły. No cóż, no ja siedzę w szkole po 8-9 godzin. I teraz znów mi dojdzie praca, bo odszedłem z Playwaya, nie pracuję przy Farm Expercie, ale jakby nowa praca już czeka. I jakby to, nie wiem, czy wam to puszczę w poniedziałek czy wtorek. W każdym razie jak film został publikowany, to jest już niedaleko do podpisania umowy. Także nowa praca, nowe wyzwania. Trzymajcie kciuki. Na razie jeszcze nie zdradzę, gdzie będę pracował. Jeszcze będzie na to czas. No i po prostu się z tym mogę nie wyrobić. Dlatego myślę, że weekendy będą spoko. Chociaż zastanawiam się poważnie, czy nie zawiesić kanału na jakiś czas. Otóż chodzi o to, że ostatnio jakby nie mam kompletnie weny. Nie wiem, czy jakieś wypalenie, czy co. Boże, no nie mogę patrzeć na te 20 FPS-ów. Jeszcze on mi tego nie chce kosić. Jak on do cholera poprzestrzelał. Może jeszcze z cień do przodu?
Albo ze 2 dni do przodu. Czemu on chodzi? Jezu, ta gra jest zbugowana. I tu. I po prostu zastanawiam się, czy powiedzmy nie zrobić sobie, nie wiem, miesiąca przerwy na przykład. What the fuck. Jakiegoś miesiąca przerwy i zwyczajnie odpocząć trochę, pomyśleć nad niektórymi rzeczami. Bo ja wczoraj na przykład, wczoraj, nie wiem kiedy to wam puszczę, w każdym razie niedzielę. Przymierzałem się w sobotę, nie chciało mi się, przymierzałem się w niedzielę, też mi się okropnie nie chciało. Ja jestem przyzwyczajony do pracy w nocy, czyli jakby pracuję, nagrywam, większość robię w nocy. A ostatnio w nocy jakoś mi nie po drodze, bo szybko wysiadam. Szybko, szybko jakby mam dosyć i idę po prostu spać, a w dzień za to jakoś tak nie lubię nagrywać, poza tym w dzień zazwyczaj są domownicy, do tej pory strasznie się krępuję nagrywać przy nich i po prostu jakoś mi to nie po drodze z tym wszystkim jest. Dlatego myślę, czy by kanału na jakiś czas nie zawiesić. Zamknąć raczej nie, raczej tu chodzi o tylko, tylko zawieszenie. Myślę, że... Ja pierdolę. Myślę, że na jakiś miesiąc, dwa po prostu sobie zrobić przerwę. Zobaczyć, jak to wszystko dalej będzie wyglądać i podjąć jakąś konkretną decyzję. Albo wrócić, albo zamknąć go całkowicie. Wiem, że niektórych mogę zawieść swoją postawą, bo nie na to liczyliście, czekając ponad tydzień na nowy odcinek. Ale po prostu myślę, że musicie mnie zrozumieć. Mam ambicje jakieś tam. Chodzę do dosyć wymagającej szkoły, zależy mi też na kierunku, którego się uczę. Także po prostu tutaj muszę postawić jednak szkołę ponad YouTube. I niestety tak to wygląda. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli tego za złe. Jeśli macie jakieś swoje, nie wiem, rady dla mnie, powiedzmy, nie wiem, jak mam sobie czas organizować czy coś, to śmiało możecie pisać, bo ja nie ukrywam, że czasem to też zarządzać niezbyt potrafię. Także, no zwyczajnie jakieś rady czy komentarze z waszej strony jak najbardziej mile widziane. No i zobaczymy, co będzie dalej. No, na razie Powiem tak, na razie spróbuję z tą formułą weekendową. Czyli jeden odcinek w sobotę, jeden odcinek w niedzielę. Chyba że coś byłoby bardzo ważnego, no to pojawiłoby się tam jakoś w tygodniu. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Jak będę dawał radę wtedy, a wam się ta forma spodoba, to myślę, że nie trzeba będzie tego zamykać czy tam zawieszać. A jak będę widział, że są jakieś zgrzyty z mojej czy z waszej strony, no to trzeba będzie nad czymś innym myśleć. W ogóle napiszcie, co sądzicie o takiej formule, że po prostu w tygodniu, nie w tygodniu odcinki, tylko właśnie w weekend. Wiem, że Bohun tam nieraz, dawniej nagrywał właśnie na weekendy, tylko to były jego odcinki były strasznie długie, bo ponadgodzinne. Nie wiem, jak to teraz u niego wygląda, czy on jakoś inaczej to nagrywa. Zaciemniło się za oknem i już widzę, że gorzej kamerkę łapie. Czy jak to tam wygląda u niego. W każdym razie ja chcę formę weekendową przyjąć i zobaczyć, jak to będzie się sprawować. I widzę, że żniwa idą nam w miarę sprawnie, pomijając to, że tam w niektórym jednym pasku nie chce mi łapać tej pszenicy nieszczęsnej, bo to chyba pszenica jest. I zastanawiam się chyba, czy będzie to po prostu zaorać albo czekać, aż zgnije. Te pokosy słomy to są takie dosyć jebitne jak na taki mały kombajn i na to, co on tam bierze przez te motowidła. Po prostu chyba im się nie chciało opracowywać nowych pokosów słomy. Trochę przykro. Dobra, zobaczymy, co on mi tu złapie. Bo środkiem teraz powinienem jechać. A może dwójkę wrzucę? Aha, no calutki tutaj kwadrat nie łapie zboża. No spoko. I nawrócimy teraz. I jeszcze tu złapiemy. I akurat będzie to na jeden zbiornik. I mam nadzieję, że mi klatki trochę wzrosną, jak to pozbędę się tego, bo 20 klatek to nie jest wymarzona płynność. A nie chcę zmniejszać jeszcze bardziej detali. Ja pierdziu! Głupi kombajn. Głupi, zabugowany agrar. Myślę, że 13 jest bardziej zabugowana. Ale chyba się myliłem. I czemu on do jasnej, ciasnej ciągle pracuje? Dobra, nieważne, jadę z nim. Ale kopci, Jezu! A jakiś taki inny ten dym mi się wydaje, nie wiem czemu.
Wow. Dobra. Nie będę tego na razie wysypywał. Chcę sobie presę kupić i to skostkować. I zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Odepnie mi się? O, odpiął się. Chociaż raz się te błędy na coś przydały. Teraz tak. Prasowanie. Stać mnie. Kup. Także będziemy jeszcze to prasować i... Spoko. Nie wnikam. I zobaczymy, jak nam będzie presa pracować. Dobra. Nawróć. Szybki skręt. Żebyś tylko nie driftował. Naprawdę z drugiej strony. Cofaj. I będziemy podczepiać. Może mi podczepił w taki sposób. Aha. Dobra, muszę jednak inaczej podjechać. A coś takiego? Dobra, podczepiło. To jedziemy. Jedziemy robić kostki. Jak mnie mam, teraz będę musiał... Wow! Jak mnie mam, teraz będę musiał ją przestawić. Bardziej na zewnątrz. O. I muszę podłączyć WOM. Dobra. Ja jeszcze muszę chyba... Chyba muszę opuścić. Dokładnie. Dobrze. Przesuń ramię. Narzędzie musi być odłączone. Przesuń ramię. Aha, w taki sposób jeszcze. Dobra. Czy ja w dobrą stronę to... Nie, w złą stronę to zrobiłem chyba. Jezu. Ale nie, powiem wam, że fajna taka zabawa jest. I przesuń ramię. Czy ja by na pewno to dobrze zrobię? Chyba tak, bo teraz się bardziej wysunęło, mi się wydaje. Tak. Dobra, to jeszcze muszę podłączyć wałek z powrotem.
I gitara. I kostkujemy, proszę państwa. Nie no, kurwa mać! Czy ja naprawdę, nagrywając grę rolniczą, która powinna dawać mi spokój, wyciszenie, jakby ukojenie, chill out, muszę przeklinać za każdym razem? O! O! Brawo! Ale powiem wam szczerze, że bardzo mi się podoba, jak tak powoli wchodzi to na obroty. Kurwa, no nie zbiera. Opuść. I jedziesz. O, ideolo. Brawo. O, tam mam otworzone, bo jakbym nie otworzył, to by znowu była lipa. Czy będzie tu chociaż jeden snopek z tego wszystkiego? A tamto nie wiem, jak się tamtego pozbędę. Ale jakoś trzeba będzie się go pozbyć. Nawet snopek tam jeszcze się nie uformował, nie ukształtował ani nic w tym stylu. Nie wiem co o tym, jak się na ten temat wypowiedzieć. Bo strasznie jakoś to dziwnie idzie. Czy tu snopki w ogóle będą wyskakiwać? Mam nadzieję, że będą. Bo jak nie, to trochę szkoda mojej roboty tutaj. Ale nie wiem, czy pamiętacie, ja pamiętam, że jeśli uda mi się zebrać w miarę bez problemów plony z tego pola, miało być 100 lajków pod filmem, także teraz jak nie proszę, także jak nie proszę w większości o takie rzeczy, tak teraz macie się postarać i dać 100 lajków pod filmem za to, że dałem radę i od początku do końca. Nie! Ale widzę, że zbiera. Także no. Od początku do końca dałem radę jakby z tym polem, czyli zaorałem, zakultywowałem, zasiałem, opryskałem, skosiłem i teraz kostkuję. Także w formie nagrody ma być 100 lajków pod filmem i wiem, że jesteście w stanie dać radę, chociaż nie wiem, czy po takiej przerwie jesteście w stanie dać radę, ale wierzę, że jesteście i czekam na fajne lajki pod filmem, a będzie więcej filmów, tak. Nie, a poważnie po prostu zawsze te lajki, mimo że one nie generują przychodów ani nic takiego, one zawsze jakoś tam lepiej motywują, bo się widzi, że nie ma tych dislike'ów, że lubicie jaką robotę się wykonuje. I zdecydowanie fajny wpływ mają na odbiór przez twórcę materiałów, które tworzy.
Także no po prostu fajna sprawa, jak tam zarzucić jakimś... Chyba co mu jest? Bez jaj, że znowu... No cholera, o co mu chodzi? Nie wiem, może muszę wyjąć ten szajs czy coś? Tu jakiegoś sznurka czy coś to raczej nie mogę wrzucić. O, poszło. Czy nie wiem, co się ze snopkami wszystkimi stało? Co jest z tą kamerą? Ale no, udało się. Skostkowane. I co, i trzeba będzie kończyć chyba. Przepraszam, że odcinek wyszedł trochę może taki, jakby to powiedzieć, niemrawy. Ale jak się nie nagrywa dłuższy czas, to jednak się wychodzi z tej wprawy. I po prostu trzeba... Odłączył się skurwysyn znowu. I po prostu trzeba wtedy jakby od nowa się uczyć tego wszystkiego, tego gadania i tak dalej. O, ja jeszcze jestem niewyspany, zakatarzony i tak dalej i po prostu to mi nie pomaga. Także podsumowując, wstępnie odcinki sobota, niedziela. I myślę nad zawieszeniem kanału. Czekam na wasze komentarze i widzimy się teraz w sobotę. Ten odcinek jakby był ostatni z formy takiej publikowanej tygodniowo, teraz widzimy się w sobotę, jak się nic nie wypali, jak nic się nie stanie. Także dzięki za oglądanie, ja się z wami żegnam, cześć.